Krótki raport dnia to szybka esencja 6 absolutnie ważnych wiadomości z Polski i świata. Polska.
Sejm uchwalił finansowanie in vitro z budżetu państwa oraz nie mniej niż 500 milionów złotych rocznie na cały program leczenia niepłodności. Nowela trafi teraz do Senatu. Za 268 posłów, przeciw 118, wstrzymało się 50. Wśród PiS za było 23 posłów, w tym Morawiecki, Kamiński, Fogiel, Przydacz czy Miller. 49 wstrzymało się, w tym Kaczyński, a przeciw 102. Premier Morawiecki o in vitro. Zawsze za tym oponowałem. Sejm uchwalił, że niedziele handlowe wypadną w dwie niedziele poprzedzające Wigilię, czyli 10 i 17 grudnia, a każda Wigilia wypadająca w niedzielę będzie objęta zakazem handlu. Centrum Astronomiczne imienia Polskiej Akademii Nauk po 3 latach prac otwiera obserwatorium na środku pustyni Atacama w Chile. To jedno z najlepszych punktów obserwacji kosmosu, średnio ponad 340 bezchmurnych nocy w roku. Nowe obserwatorium Cerro Armazones ma 5 nowoczesnych teleskopów, w tym największy w historii polskich obserwacji z 2,5-metrowym zwierciadłem. Polska obok USA jest jedynym krajem, który posiada własny kompleks w tym miejscu. 7 innych należy do konsorcjów. Centrum m.in. wyznaczy odległości do bliskich galaktyk. Posiada też 65 paneli słonecznych i jako jedyne na świecie zasilane jest w 100% z odnawialnych źródeł energii. Sfinansował je rząd z pomocą Unii Europejskiej. Donald Tusk wybrany najbardziej wpływowym politykiem Europy w corocznym rankingu portalu Politico. Objaśnienie. Od 20 lat toczy on bitwę z Jarosławem Kaczyńskim o duszę Polski i teraz Tusk z demokratyczną, nowoczesną europejską wizją przyszłości będzie cofał kształt kraju zbudowany przez Kaczyńskiego, tradycjonalistów, katolickich konserwatystów, nacjonalistów. To promyk nadziei dla centrystów w całej Europie, którzy z rozpaczą patrzyli, jak siły populistyczne przenoszą się z peryferii do rządu Włoch, Słowacji, Węgier czy zyskują popularność w Niemczech. Teraz Trójka Bezpieczeństwa, Polska, Francja, Niemcy, będzie mogła wrócić do swoich obowiązków. Wcześniej stosunki Polski z tymi krajami były napięte. Świat. USA. W niedzielę po święcie Dziękczynienia na lotniskach tego kraju obsłużono rekordową liczbę pasażerów, niemal 3 miliony osób w ramach 51 tysięcy lotów. W Unii Europejskiej na koniec 2021 roku 25% z 918 tysięcy osadzonych więźniów stanowili obcokrajowcy, z czego 70% spoza Unii Europejskiej. Przykłady. Szwajcaria 70% osadzonych to obcokrajowcy, Grecja 59%, Austria 49%, Belgia 43%, Niemcy 26%, Francja 25%. Na drugim biegunie Rumunia 1% czy Polska 2,4%. Są to dane Rady Europy jeszcze sprzed masowej migracji z Ukrainy.
To był krótki raport dnia, top 6 wydarzeń minionej doby. Za projekt i selekcję odpowiada serwis infopiguła.pl. Nie zapomnij zasubskrybować i słyszymy się codziennie w dni robocze o 7 rano.